Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Farmer's Father Save Innocence. Gramy Save Innocence, czyli ocalić niewinność. Chyba jakoś tak to leciało i oczywiście będzie się dalej zadania wykonywało. Ja tak jak w poprzednim odcinku tutaj w tym miejscu zakańczałem, tak tylko jedynie co się przespałem, najadłem, napiłem, najedzony, napity. Pojedli, popili, to do roboty, porozmawiaj z Markiem. Z Markiem porozmawiać mamy, więc do Marka zasuwamy. Napity, najedzony, więc idę w dobre strony, teleportem do Marty Anny. Anny Marty się wybieramy i do partyzantów znowu tą ścieżką gnamy, w międzyczasie pogadamy. Czyżby to już się tak stało, żeby wojnę się przetrwało? Jak tu twórcy zapowiadali, rok przetrwać wojnę, przez rok przetrwać wojnę mieliśmy. No i skoro gdzieś tam w poprzednim odcinku o jesieni mówiliśmy, no to zaraz będzie zima i chłopaka tutaj nie ma. Także czy to będzie to zadanie, czy to będzie gry już zakończanie, tu jakąś nagrodę jeszcze odbieramy. Niestety nic tutaj nie dostaliśmy. Z Markiem porozmawiać chcieliśmy. Marek, coś mamy do pogadania? W czym mogę pomóc? Zbierz grzyby, ilość 10. Marek zapytał mnie, czy mogę pozbierać dla nich trochę grzybów. Oczywiście się zgadzamy, do widzenia ci gadamy. No i w dziennik spoglądamy. 10 grzybów zebrać mamy, dostarcz grzyby do Marka. Okej, no to do lasu. Do lasu, nie robiąc zbyt wielkiego hałasu. Gdzie my tutaj grzyby mamy? Przy okazji se maliny pozbieramy. No i co? Dajcie tutaj na mi znać, czy już tą grę zakończyliście, tylko bez spoilerowania, same luźne informowania, ale moment. Myślę, że tyle grzybów wystarczy, zaniosę je do Marka. Marek zapytał, a nie dali informacji, gdzie tych grzybów ma być szukanie. Takie tutaj akcji odwalanie? No przecież w lesie chyba, nie? Aż normalnie mi się chce. Ja tu grzybów nie widuję. O, żeż kurna, ale wuje. No same patyki tu wyrastają. Gdzie oni tutaj grzyby? No, szukam grzybów takich jak w Farmer's Life, nie? Raczej. Raczej nie inaczej. Ty. Czyżby to jeszcze nie była pora?
Moment, a tu nad jeziora? Może jak pójdziemy nad jeziora, no to będzie dobra pora. Nad jeziorem grzyby, jak to mówią, wilgotność lubują. To może nad jeziorem gdzieś tutaj wędrują. Kurde. Oj, patrz, i boróweczki, i malineczki. Elegancko do torebeczki. Ty, no, okiem gospodarza jak rzucamy, to same patyki, nie? Fiki, miki są patyki. A gdzie grzyby? Gdzie one tutaj grzyby mają? Niech się grzyby tu szukają. Ja jeszcze do obozu się udam. I powiem wam tak, zaraz jak się zdenerwuję, to ze skrzynki te grzyby zmajstruję. Nie widzę, nie? Słuchajcie, tak zrobimy. Trochę tą grę wykosimy. Ja sobie ze skrzynki grzyby zabiorę i pójdę w stronę partyzantów, a po drodze poszukam, popatrzę. Gdyby przypadkiem grzyby się pokazały, to będą nagrania tutaj wracały. No to powróciłem już do partyzantów, całą drogę obserwowałem, co chwilę okiem tutaj strzelałem. Grzybów niestety nie widuję. Nie wiem, co się tu majstruje, czy się gra mi zbagowała, czy jaka kurde chwała. Jedyne co to malinki. Masę malinek, bo aż 20 pozbierałem. No i tyle co grzybów widziałem, nie? Grzybów zbieranie to jest nie wiem jakie wyzwanie. Jak można grzyby zbierać, jak ich nie ma? To jest jakaś tutaj ścima. Ale podejdziemy do chłopa tego i dostarczymy mu grzyba swojego. O! I takie będzie działanie, niech i będzie takie wyzwanie. Słuchaj, ja dla ciebie grzyby mam, chociaż w lesie ich nie zbierałem, ale grzyby dostarczałem. Jakaś nagroda? <clears throat> Do widzenia, mówi tobie ciocia Gienia. Nagrody żadnej nie otrzymałem. No to dziękuję, więcej nie chciałem, w dziennik sobie spojrzymy, z księdzem sobie pomówimy. Mateusz, widzę, że jest ostatnio zmartwiony, pójdę z nim porozmawiać. Księżu mój ty, mój kochany, w czym ma pomoc jest tu dany? Znajdź Abrahama. Lincolna? Sytuacja z Abrahamem robi się coraz bardziej gorąca. Ksiądz Mateusz poprosił mnie, żebym pokazał paszport, aby mógł uciec z Zalesia. No to proszę, się zgadzamy. Do widzenia ci gadamy, w dziennik sobie spoglądamy, co tu do zrobienia mamy. Dotrzyj do wieży w kościele. Abraham był ostatnim, Byłym więźniem ukrywanym przez Mateusza. Powiedział mi, że może znajdować się dalej w kościele. No to dobrze. Do kościoła na szybkości. Tu lecimy. Co my jeszcze porobimy? Buch. Czekaj, tu jest kościół, nie byle jaki. Czy tu nie chowają się chłopaki? Tu nikogo nie widuję. Okiem gospodarza sobie majstruję. Dobra, do środeczka i na wieżę lecimy. Tu nic, nikogo. O, jest żołnierzu. Żołnierzu tam stoi. O, proszę, na wieżę dotarliśmy. Abrahama spotkaliśmy. Ty! Patrz! Zobacz! Cudotwórca! Biała, czarna, czarna, biała, biała, czarna, czarna, biała. Abraham znaleziony, wszystko idzie w dobre strony. Zdjęcie zaraz mu zrobimy, na miniaturkę go wrzucimy. Słuchaj, Abrahamu, Abrahamu Lincolnu, pogadamy? Co my tu dla ciebie mamy? Słuchaj, porozmawiaj. Weź mi proszę, nie przestawiaj. W czym ci mogę pomóc? Daj Abrahamowi dokumenty od księdza, muszę mu przekazać dokumenty, które umożliwiają mu ucieczkę. Oczywiście się zgadzamy, coś dla ciebie tutaj mamy, jakąś nagrodę odbierzemy, do widzenia ci powiemy. Szybko było tu klikanie, w dziennik jest już spoglądanie, poczekaj na kolejny dzień, mi powiedzieli. Tyle cośmy tu zdziałali, tyle cośmy tu pograli. Do kolej... Kurde, się przestraszyłem, że ktoś tu stoi, a to czerwone od tego, no, bimbra starego. Słuchaj, wody się tu napijemy i butelki odstawimy. Tu od razu te patyki też wyrzucimy. Maliny na dół weźmiemy, a tu zaciery, dobra. To powiem wam szczerze, już mnie mało interesuje, co i gdzie ja tu majstruję, no bo tak naprawdę nie wiem, czy tutaj na luźno, swobodnie, tak jak w Farmer's Life jest gra, czy zakończę tą grę ja. Głodni tutaj bardzo jesteśmy, więc spać na szybkości do 6:50 idziemy, kolejnego dnia czekamy i jeszcze jakieś zadanie wykonamy. Ojciec śni o żonie. Grudzień, niedługo minie rok od rozpoczęcia tego szaleństwa. Poczekaj na kolejny dzień, jest zaliczone. O, przygotowania do zimy. Przygotuj opał. Sztuk 50. Muszę nazbierać opału, żebyśmy nie zmarzli. W najbliższym przypadku złapali jakieś choróbstwo. 50 opału zebrać musimy?
Tym się wcale nie przejmujemy. Słuchaj. Drzwi se otwieramy. Cyk. I w opał już ruszamy. Patrz. 50. Zaliczy? <laughs> Zaliczone. Zdobądź mięso. Sztuk 16. Serio? To patrz. Raz, dwa. Zobacz. Bez kurde. Wypatrosz na miejscu. 4. 8. Wiem, że jest to mało ekonomiczne, ale chcę doczekać momentu tego, koleżanko i kolego. No nie podnieś, tylko wypatrosz. Co? Nie chcesz mnie tu wypatroszyć? A, tego to może już było wypatroszone. Wszystko idzie w dobrą stronę. Dobra, to dzika damy. Dzika na pewno powypatraszamy. Ale tylko 3. No co za ciul. Jeszcze lisa rzucić musimy. Pyk i mamy. Nawet 18 zdobyliśmy. Zdobądź wodę. Butelka wody 5. Okej. No to masz chęć. Dobrze, że jesteśmy przygotowani i wszystko już na zimę mamy przygotowane, nie? Niech będzie dalej, kurde, niech będzie dalej w dziennik. Przygotuj bimber. Trzeba przygotować tak zwane płynne złoto, czyli bimber. W obecnych warunkach nawet lepiej jest mieć to w kieszeni niż pieniądze. Serio? Ile tego potrzebujesz? Ile tego tu zmajstrujesz, ty? Serio? Nie zaliczyło? Czyżby tutaj było niemiło? Dawaj. Bimber. Zacier se wrzucamy, ognia sobie rozpalamy. Na 12 godzin wrzucimy, jeszcze wody dolejemy, bo tam wody jednej chyba zabraknie, ale tym się nie przejmuję, tutaj wodę se majstruję. Dobrze, że ja jestem taki przygotowany, nie? Czekaj. Przydałoby się jeszcze to tu do plecaka zmajstrować. Dobra, nie będę sobie żałować. Te zwierzęta pozbieramy. Tutaj je z powrotem powrzucamy. Skoro tego bimbru mi nie dało, to się będzie tu chowało. 4 butelki na pewno potrzebuję. Liska też se tu zmajstruję. Ciężko, ciężko mamy. Na spokojnie tutaj zwierzęta wrzucamy. Gdzie tu jeszcze zwierzęta? Dobra, porządki robić musimy. No bo nie wiem co dalej.
No co? Co, nie mogę tego podnieść? Co jest? Coś się tutaj zbagowało. <laughs> Standardowo, ale śmiało. 12 godzin poczekać na bimber musimy, więc sobie spać pójdziemy. Więc do skrzyni tylko słoik wrzucimy i spać 12 godzin pójdziemy. Tam 12 godzin, jakoś tak by to leciało, o północy się będzie wstawało. O północy? Chociaż mogłem przed północą wstać, bo jak powiedzą mi czekaj do dnia następnego, koleżanko i kolego, to będzie niezłe wyzwanie. Ponownie kolejnego dnia przespanie. Przecież tutaj nic, tylko śpimy. Symulator snu. Dosłownie. Dawaj mnie ta lampa. Kobito. Ale, aha, podnieść nie możemy. Dawaj mnie ta lampa, na co ci to tej kobito? A tą? Przełączyć tylko możemy. No niestety nie podniesiemy. Dobra. O, ale ciemnica. A ja lampę tam u partyzantów gdzieś zostawiłem. A czemu skrzynia się nie podświetla? No tu lampy nigdzie nie mamy. Gdzie ten? Ten też się nie podświetla. O, użyj. Weź. Ty. Trzeba przygotować tak zwane płynne złoto, czyli bimber. W obecnych warunkach nawet lepiej jest mieć to w kieszeni niż pieniądze. Ale ile oni tego bimbru oczekują? Ty, no mam dużo. Co jest kurna tutaj grane? Znowu musi być tu spane? Znowu gra się zbagowała? Może wódki tutaj chciała, patrz. Wódki też mam, jak potrzebujesz. Dobra, jeszcze się prześpimy, jakąś jasność tu zrobimy. No przecież bimber przygotowałem. Czego oni oczekują? 9. Może jeszcze. Więc robimy szybkie cięcie, zakończymy to zajęcie. Ja grę sobie zresetuję i bimber jeszcze zmajstruję. Nie wiem, no nie podali ile tego bimbru, chyba że ja coś źle czytałem. No nie. Przygotuj się do zimy. Gra się znowu. Kurde, ta gra jest tak pobagowana, że normalnie szok. Ok.
To jest szok. Jestem w szoku i mam prawie mokro w kroku. No i grę sobie wczytałem. No i zimę znów ujrzałem. Pięknie gra jest wykonana, aż normalnie chce się pić szampana. W dziennik kiedy spoglądnimy, to już nagle bimbru nie mamy, nie? Nagle bimbru tu nie mamy. Także nie wiem, co jest grane. Będzie zaraz tutaj spane. Co się tutaj wnet podziało, to z tej gry jest wciąż mi mało. Więc symulator jest tu spania, moi państwo, jest do oglądania. Dajcie, piszcie proszę znać w komentarzach. Chcę czytać, jak tą grę tu oceniacie, czy wy cały czas w nią gracie. Chłopco zaraz mi tu zdychnie. No normalnie aże szpychnie. Dawaj tej wody, dawaj chleba. I do 7:00. Niech się spało, będzie się kolejnego dnia czekało. Tyle dni, co już się tu poprzewijało, to jest ciągle, ciągle mało. Szok i niedowierzanie, drodzy panowie i panie. Taka ma być tutaj gra? Tak to właśnie wygląda. Żonie opał się kończy, nie? To mi zaraz żona wyzdychnie. W dziennik jak spojrzymy, nic niestety nie widzimy. Butelki 3, 4 mamy, tutaj sobie odbieramy. Nie wiem, co się tu majstruje. Ja w tym odcinku tobie dziękuję, aczkolwiek jeszcze jedną rzecz zrobimy. Do księdza po nagrodę wrócimy. Może tam by to się działo, by mi to odbagowało, bo paszporty dostarczyłem. O, grzyby się pokazały. Patrzcie. I grzyby po zapisie się pokazały. No normalnie dla twej chwały. Piękna, piękna jest ta gra. Aż przyklasnę sobie ja. Brawo, brawo jej nabiję. No normalnie, ależ swej radości aż nie kryję. Ty, a okiem gospodarza jak rzucamy, to grzybów nawet nie oglądamy. Hehe, fajnie. Fajnie. Dobrze. Elegancko. Księdzu, jakieś nagrody? Do widzenia. Mówi tobie ciocia Gienia. Daj se w dziennik tu spojrzymy, nic tu więcej nie zrobimy. W tym momencie dziękuję za oglądanie, w tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale Czystej Gry to wątpię wcale.
Ale co by nie było, jakby się nie grało, miło by się czaty czytało, znaczy komentarze, nie? Sekcja komentarzy należy do was. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Pobawimy się wspaniale. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!